Cześć! Powiem Wam, że jeszcze jestem wstrząśnięta. Chciałabym się z Wami podzielić osobliwą historią, która przydarzyła mi się kilka dni temu i nie może wyjść z mojej głowy. Ostatnio chciałam nagrać dla Was film o klątwach, a konkretnie o obrazach, które są uznawane za przeklęte. Zawsze przed tworzeniem tego typu filmów, a ostatni taki film robiłam bardzo dawno temu, muszę zrobić research, poszukać materiałów, dowodów i różnych opinii na temat konkretnej sprawy. Nie inaczej było w tym przypadku. Kilka dni temu badałam sprawę obrazu The Hands Resist Him i jego twórcy Williama Stonehama oraz obrazu Płaczący chłopiec hiszpańskiego artysty Giovanniego Bragolino. I powiem Wam, że to, co mi się przydarzyło, dawno się tak nie bałam i po prostu porzuciłam moje poszukiwania i pracę nad tym filmem. Jednak, żeby opowiedzieć Wam konkretnie, co się stało, najpierw muszę wprowadzić Was w temat. Generalnie na świecie istnieje wiele obrazów, które sprowadzają nieszczęście lub są uznawane za przeklęte. Te dwa, o których wspomniałam wcześniej, są najbardziej z tego znane. Założyciel galerii, w której wystawiany był obraz The Hands Resist Him, zmarł w niewyjaśnionych okolicznościach. Podobny los spotkał jedną z pierwszych osób, które opisywały obraz w katalogach. Kiedy to osobliwe malowidło zawisło w domu jednej rodziny, zaczęły się dziać różne rzeczy. Czteroletnie dziecko skarżyło się swoim rodzicom, którzy kupili ten obraz, że wychodzi z niego chłopiec, który bawi się z innymi dziećmi nawiedzającymi dom. Rodzice niezbyt w to wierzyli, więc postanowili rzekomo zainstalować aparat robiący automatycznie zdjęcia, żeby sprawdzić, co rzeczywiście dzieje się w nocy w pokoju dziecka. Podobno na fotografiach widać chłopca wychodzącego z obrazu. Od razu zaznaczam, że nie wiem, ile jest w tych zdjęciach prawdy. Tak jak mówiłam, nie grzebałam w tym dalej. Rodzina wystawiła obraz na aukcji. To, co powiedziałam, <laughs> nie jest tą najstraszniejszą historią, która krąży wokół obrazu. Kluczową sprawą jest to, w jaki sposób obraz wpływał na osoby go oglądające i potencjalnych kupców.
Ludzie skarżyli się na majaki i zwidy dzieci z obrazu, które biegają po ich domach. Na nocne koszmary, na złe samopoczucie, uczucie niepokoju i zagrożenia. Tak jakby ten obraz wywoływał jakąś zbiorową histerię. Drugim obrazem, o którym szukałam informacji, jest płaczący chłopiec. Pracownia autora malowidła spłonęła, a portretowanego chłopca potrącił samochód. Powstało wiele obrazów, które przedstawiały wizerunki różnych płaczących chłopców, rzekomo wszystkie przynosiły nieszczęście. W 1985 roku w Wielkiej Brytanii miało miejsce wiele pożarów. W domach, które zostały dotknięte żywiołem, znajdowano obrazy płaczących chłopców w kompletnie nienaruszonym stanie. Zauważył to jeden ze strażaków i opowiedział o tym na łamach jednej z brytyjskich gazet. Podobno jego brat chciał sprawdzić, czy to rzeczywiście może się wydarzyć i przyniósł malunek chłopca pod swój dach. Wkrótce i dom brata strażaka spowiły języki ognia. Wiele osób, które znały historię obrazu lub miało z nim jakąś styczność, przeżywało załamanie nerwowe i skarżyło się na natarczywe nawiedzanie przez ducha chłopca z obrazu. Trudno powiedzieć, ile w tej historii jest zbiorowej histerii ludzi szukających sensacji, a ile rzeczywistych przypadków. Nie da się ukryć, że coś jest na rzeczy. Tak jak już wspominałam, szukałam informacji o przeklętych malowidłach kilka dni temu. Po 2 dniach kątem oka zaczęłam widywać przymykające cienie. Jednak tego typu rzeczami raczej się nie przejmuję, no bo regularnie oczyszczam dom. Natomiast to, co najbardziej mnie przeraziło, to paraliż senny, którego doświadczyłam. Opowiadałam Wam o moich paraliżach w pierwszych filmach na moim kanale. Od tamtego czasu, a minęło już kilka lat, nie miałam paraliży z wizjami. A jeżeli już jakieś się zdarzały, to były one łagodne i umiałam je opanować. Teraz to było kompletnie coś innego. Zaczęło się od tego, że w nocy co chwilę wybudzały mnie odgłosy biegania po mieszkaniu i chichoty. Czułam okropny niepokój, jakbym była ciągle obserwowana. Mój narzeczony wstał wcześniej, a ja jeszcze spałam. Szykował się do wyjścia, kiedy ja próbowałam się wybudzić. I leżałam w łóżku. Już nie spałam, jednak nie mogłam otworzyć oczu.
Próbowałam krzyczeć, kiedy mój narzeczony był dosłownie metr ode mnie. Jednak z moich ust nie wydobywał się żaden głos. Dosłownie leżałam, darłam się w niebogłosy, ale wewnątrz. A z zewnątrz wyglądało to tak, jakbym spała. Jednak paraliż paraliżem. Miałam już ich kilka i można je przeżyć. Najgorsze są wizje towarzyszące paraliżom sennym. Podczas tego porannego paraliżu zbliżały się do mnie dzieci z obrazów. Wchodziły na łóżko i obłaziły mnie z każdej strony. Dusiły tak, że nie mogłam oddychać. I nie mogłam nic z tym zrobić. Wiecie, miałam już tyle tych paraliży, że nauczyłam się, jak zachowywać spokój i nie wpadać w panikę. No i przede wszystkim samej się wybudzić. Teraz po prostu <laughs> nie umiałam się z tego paraliżu wybudzić. Najgorsze jest to, że mój narzeczony wyszedł z domu, a ja zostałam sama z tymi zjawami z obrazów. W końcu się wybudziłam, ale kosztowało mnie to wiele, wiele wysiłku. Cały dzień po zdarzeniu byłam dosłownie wymemłana i nie mogłam się na niczym skupić. I oczywiście porzuciłam poszukiwania materiałów o obrazach. Nie nagram dla Was szczegółowego filmu na ten temat. Naprawdę bardzo Was za to przepraszam, ale nie zamierzam już wgłębiać się w tę tematykę. Oczywiście faktem jest, że podczas paraliżu sennego towarzyszą nam jedynie wizje spowodowane niedotlenieniem. Jednak i w takich wizjach jest ziarno prawdy. Od czasu paraliżu nic niepokojącego się na szczęście nie wydarzyło. Ale powiem Wam, że boję się kłaść spać. Wczoraj położyłam się przed 5:00, a dzisiaj położyłam się o 4:00. Odkładam to położenie się do łóżka ze strachu, że znowu będę miała jakiś koszmar lub paraliż. Proszę Patryka, mojego narzeczonego, żeby rano mnie za wszelką cenę obudził. Co ciekawe, często kiedy próbuje mnie obudzić, ja mówię mu przez sen, żeby przestał, bo coś mi się śni, i on wtedy odpuszcza.
Ale po tej akcji już budzi do skutku. Jestem ciekawa Waszego zdania na temat tego, co mi się przytrafiło. Myślicie, że to dzieci z obrazów zaczęły mnie nawiedzać przez to, że zaczęłam interesować się tym tematem? Wiecie, jak to jest. Jak zaczynamy się czymś interesować, to to z automatu zaczyna się również interesować nami. Podziwiam Kirę z kanału Straszne Historie na Faktach. Ona non-stop nagrywa o tego typu rzeczach. Jak nie znacie, to naprawdę polecam. Cóż, czekam na Wasze komentarze, również z Waszymi paranormalnymi przeżyciami z ostatnich miesięcy. Pamiętajcie, żeby wpaść na mój Instagram i TikToka. Zostawcie kciuka w górę i zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I oby Was nigdy zmora nocna nie dopadła.